Robert Lewandowski jest lepszy niż Messi, Ronaldo i Mbappé. Najlepszy w 2019 roku. Robert Lewandowski jest najskuteczniejszym zawodnikiem, jeśli chodzi o europejskie boiska. No właśnie, dzisiaj na temat rekordu Roberta Lewandowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Robert Lewandowski oficjalnie jest najskuteczniejszym piłkarzem na europejskich boiskach w 2019 roku. Daleko w tyle zostawił takich zawodników jak Mbappé, Cristiano Ronaldo czy też Messi. Nieprawdopodobna sytuacja. Robert Lewandowski w 2019 roku miał najwięcej goli spośród tych wszystkich gwiazd piłkarskich. No i jak to wyglądało to zestawienie? A więc tak, Robert Lewandowski pierwsze miejsce, Bayern Monachium, Polska 54 gole w 58 meczach. Miejsce drugie Messi, FC Barcelona, Argentyna 50 goli w 58 meczach. Czyli widzimy tak naprawdę, że Messi i Robert Lewandowski rozegrali tyle samo meczów, natomiast Robert Lewandowski ma więcej praktycznie tutaj tych goli, tak, w tych, jeśli chodzi o te mecze. Potem mamy Kyliana Mbappé na miejscu trzecim, PSG, Francja 44 gole i w 49 meczach, tak. Tak wygląda to zestawienie. Potem mamy miejsce czwarte, Sterling, piąte Cristiano Ronaldo dopiero jest 39 goli w 49 meczach. No ale wiemy, że o tym, że Cristiano Ronaldo nie występuje praktycznie w każdym meczu Juventusu. Bardzo często jest, ale to nie zawsze tak było, tak? Teraz praktycznie jak jest trener tutaj nowy Juventusu, czy nowy od niedawna, to rzeczywiście on stawia bardzo często na Cristiano Ronaldo, natomiast jak był Allegri, no to nie zawsze praktycznie wychodził tutaj Cristiano Ronaldo, jeśli chodzi o podstawową jedenastkę. Potem mamy miejsce szóste, Alfredo Morelos, to jest Rangers Columbia. Potem mamy Andras Sporar, Slovan Bratysława, 36 goli w 46 meczach. No i na przykład miejsce dziewiąte, Karim Benzema, 35 goli w 49 meczach, Real Madryt, Francja, Sergio Aguero, Manchester City, Argentyna, 35 goli w 49 meczach, tak. To też pokazuje najlepiej, tak, gdzie jest Robert Lewandowski, jeśli chodzi o tą czołówkę tych piłkarzy. Absolutnie tutaj no, to jest top, ta pierwsza trójka najlepszych napastników na świecie. To pokazują statystyki, tak, a nie potem na przykład jak mamy konkurs czy plebiscyt, tak, na złotą piłkę, gdzie Robert Lewandowski zajmuje 8. miejsce, tak. No to jak to ma się do skuteczności tak naprawdę Polaka? No właśnie, bo Robert Lewandowski w tylu samych meczach, co praktycznie Messi, Robert Lewandowski zdobył więcej goli, tak? No i to jest rzeczywiście prawdziwe podsumowanie umiejętności Roberta Lewandowskiego, tak?
A nie kwestia praktycznie popularności tego, czy występuje w reklamach chipsów, czy w jakichś reklamach napojów słodzonych, przez to, że jest bardziej rozpoznawalny. No nie, no tutaj gole, tak, to się liczy praktycznie gole i mecze. No i teraz jest taka sytuacja, ponieważ kiedy to nagrywam, to jest 22 grudnia i co prawda Sterling, Ronaldo i Morelos, Benzema, Aguero mają jeszcze szansę zdobyć tutaj bramki, tak, bo jeszcze mają po prostu spotkanie do rozegrania. Natomiast no nie ma szans, żeby tutaj dogonili Roberta Lewandowskiego, tak, no tutaj mamy Karima Benzemę, 35 goli, no to nie jest w stanie w jednym meczu praktycznie zdobyć, nie wiem, 20 goli, tak, więc co prawda tutaj mecze będą jeszcze miały miejsce do końca roku, natomiast ta przewaga Roberta Lewandowskiego jest tak duża, że praktycznie ci piłkarze nie są w stanie już dogonić Roberta Lewandowskiego, tak, czyli rzeczywiście Robert Lewandowski jest najlepszym strzelcem, jeśli chodzi o Europę w 2019 roku, najskuteczniejszym, tak, no przecież wiemy, że ta piłka poważna, tak, można powiedzieć, czy najbardziej tutaj, która się liczy, no to jest w Europie, tak, no, poważne ligi też są na innych kontynentach, no ale wszyscy praktycznie cały świat patrzy się na tak, na La Ligę, czy na Bundesligę, czy na przykład Ligę Angielską, no to czy też na Serie A, to są te ligi najmocniejsze na świecie, tak, natomiast rzeczywiście tutaj Robert Lewandowski zajął pierwsze miejsce, czyli pokonał praktycznie Messiego, tak, pokonał Cristiano Ronaldo. No i dla mnie to jest na przykład bardziej wiarygodne, lepsze zestawienie niż właśnie tutaj konkurs, tak, na złotej piłki. To bardziej jest konkurs właśnie tej popularności, a nie rzeczywiście tych umiejętności, bo gdyby przyjmować tutaj te właśnie statystyki, które ma Robert Lewandowski, no nie mówię, że jeśli chodzi o złotą piłkę, Robert musiałby być pierwszy, tak, na pierwszym miejscu, chociaż na pewno ta pierwsza trójka mu się należała, tak, jak psu kość według mnie. No a tutaj widzimy także Robert Lewandowski praktycznie pokonał Messiego i też Kyliana Mbappé. No tutaj trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o Kyliana Mbappé, no to on też nie jest aż tak pazerny na gole w PSG. W PSG często asystuje, dużo ma asyst. No i też jeśli chodzi o Mbappé, no to tutaj PSG, tam jest spora tak naprawdę konkurencja, tak, no Cavani, przecież tutaj Neymar, praktycznie Mbappé sam nie jest, tak, więc gdyby rzeczywiście tutaj Mbappé sam występował w PSG, byłby takim napastnikiem i miałby zawodników, którzy dogrywali mu piłki, tak, to on byłby tym liderem, to sytuacja by zupełnie inaczej wyglądała, tak? Natomiast no, w PSG jest praktycznie jest paru zawodników, którzy zdobywają te gole, tak, więc te gole się gdzieś się rozkładają. Natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, no to świetna statystyka. Moim zdaniem ta statystyka mogłaby być jeszcze lepsza, tak? Te rekordy mógłby jeszcze Robert Lewandowski wywindować. Moim zdaniem też dużo Robert stracił, jak był Niko Kovac trenerem, tak? No jednak to było nieudolne praktycznie rządy, tak, Niko Kovacza, prowadzenie Bayernu Monachium. Na pewno one nie pomogły Robertowi Lewandowskiemu, tak? Co prawda zdobywał gole, strzelał bramki i tak dalej, zwyciężał mecze, natomiast moim zdaniem akurat jeśli chodzi o Niko Kovacza, to on nie pchnął tak naprawdę tej kariery Roberta Lewandowskiego dalej, tak? Takie jest moje przynajmniej zdanie.
Wiele błędów było, tak, jeśli chodzi o tutaj ułożenie drużyny, chociażby sytuacja, gdzie praktycznie Thomas Müller tak nie wchodził na pełne spotkanie, 90 minut, nie grał każdego spotkania praktycznie, tak, który przecież dużo dogrywa piłek, tak, Robertowi Lewandowskiemu. Także tak wygląda to zestawienie czołowi strzelcy w Europie w 2019 roku. No i to jest rzeczywiście tak, no tutaj jest to niepodważalne, tak, no bo tego już nie można w żaden sposób tutaj zakwestionować. Tak, 54 gole w 58 meczach, a Messi ma 50 goli w 58 meczach. No to widzimy tutaj 4 gole więcej praktycznie Robert Lewandowski zdobył, a on od Mbappé, no to jest aż 10 goli, tak? Kylian Mbappé 44 gole w 49 meczach. Ja przypomnę także, na przykład tutaj jeśli chodzi o wyczyny Roberta Lewandowskiego, one są powszechnie, tak, o nich się powszechnie mówi w Polsce, w innych krajach europejskich, ale są takie miejsca, gdzie w ogóle się nie mówi, na przykład w Wielkiej Brytanii, tak? Kiedy Robert Lewandowski zdobywał bramki w Lidze Mistrzów, tak, to przecież tutaj w ogóle na Wyspach Brytyjskich nie mówiono, nie informowano o tym, tak, czy w gazetach, bardziej się skupiano na lokalnych tak naprawdę drużynach, a w ogóle nie było wzmianki, tak? Więc potem taka sytuacja jest, także tutaj bardziej są znani tacy zawodnicy właśnie jak Messi czy Cristiano Ronaldo niż Robert Lewandowski, który takim jest rzemieślnikiem, może nie jest showmanem jakimś, który robi kontrowersje, tak, czy jakieś sytuacje, ma jakieś tutaj konflikty z prawem, czy z innymi, czy jakieś konflikty tak rodzinne. Natomiast właśnie nie mówi się o tu Robercie Lewandowskim, bo gdyby była jakaś afera, tak, na przykład związana z Robertem, no to wtedy media by się rozpisywały. Robert Lewandowski jest bardziej takim rzemieślnikiem, który rzeczywiście systematycznie występuje, systematycznie zdobywa gola. Przede wszystkim ma powtarzalność, to co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o Bundesligę, tak, powtarzalność, a więc mecz w mecz praktycznie ma te gole, praktycznie zdobywa te gole, to co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, a nie sinusoidę, także raz dobrze gra po prostu, a raz kiepsko. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Natomiast tak, jeśli chodzi na przykład tutaj o poprzednie lata, tak, jak to wyglądało, no to w poprzednich latach królował Cristiano Ronaldo i Messi, tak, to oni praktycznie królowali. W 2011 roku Ronaldo, w 2010 Messi, 60 goli w 64 meczach, Ronaldo w 2013 roku, potem w 2014 roku Ronaldo, 15, Messi w 16, Harry Kane w 2017 roku i Messi w 2018 roku, jeśli chodzi o tą skuteczność. A teraz praktycznie Robert Lewandowski no przełamał tak ten duopol, można powiedzieć, tak, Messi i Cristiano Ronaldo, chociaż tutaj był Harry Kane, tak, ale to było tylko raz, a tak to praktycznie cały czas Messi albo Cristiano Ronaldo, no tak samo jak tą złotą piłkę, tak, praktycznie Cristiano Ronaldo 5 razy zdobył złotą piłkę, Messi 6 razy zdobył tą złotą piłkę, tak też był duopol przez 10 lat praktycznie oni rządzili, tak? Jak nie ten zdobył, to tamten i tak co roku praktycznie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. No myślę, że to było bardzo ciekawe tak naprawdę podsumowanie no pracowitości, tak, tutaj Roberta Lewandowskiego, jeśli chodzi właśnie o ten cały 2019 rok. Te gole, te statystyki same mówią za siebie, tak, gdzie praktycznie Robert Lewandowski się plasuje, a gdzie umieszczają go, no właśnie, kto go tam umieszcza w tych wszystkich rankingach daleko, daleko za podium. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.